Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Bartek. Oglądacie kanał poświęcony astrologii ewolucyjnej, czyli temu, jak być swoim własnym astrologiem i jak śledzić swoją własną drogę ewolucji. W tym materiale, w tym wideo dowiemy się tego, co oznacza posiadanie ascendentu w znaku byka, Marsa w znaku byka bądź Marsa w drugim domu astrologicznym. W astrologii ewolucyjnej na archetyp składają się trzy rzeczy, dlatego tutaj ten film będzie tyczył się tego i będzie reprezentował charakterystykę jednego z tych umieszczeń w horoskopu, jednego z tych położeń w Twoim horoskopie urodzeniowym. Przede wszystkim musimy zastanowić się najpierw nad tym, co oznacza archetyp byka. Byk jest to znak ziemski, jest to znak, który nakierowany jest bardzo na takie potrzebę cielesną, potrzebę fizyczne ciała. Archetyp byka, on reprezentuje również potrzebę taką wartości i znalezienia swoich wartości. I tymi wartościami może być cokolwiek dana osoba po prostu uzna za wartościowe. Najczęściej znak byka jest wiązany właśnie z takimi wartościami, które można poznać poprzez zmysły, czyli nakierowane jest to na po prostu doznania jakiegoś takiego smaku, doznania węchu, tego typu rzeczy. To jest związane bezpośrednio z takim stereotypowym myśleniem, że byki po prostu lubią po prostu jeść, lubią spędzać czas w dobrym towarzystwie, lubią również sztukę, taką ucztę dla zmysłów. To reprezentuje bardzo powierzchownie znaczenie tego, czym jest archetyp byka. Jeżeli jesteś osobą, która posiada jedno z tych położeń, taką sygnaturę w horoskopie, w swoim kosmogramie, oznacza to, że jesteś osobą, która bardzo silnie, ponieważ Mars tutaj daje Ci energię działania, bardzo silnie skupia się na swoich wartościach i na dojściu przede wszystkim do odnalezienia swoich wartości, ponieważ ascendent, zarówno Mars, to w połączeniu z archetypem byka oznacza, że bardzo silnie, intuicyjnie dążysz do tego, aby poznać, jaka jest Twoja wartość. To również, a w zasadzie jakie wartości warto jest wyznawać w życiu i jakie wartości warto kultywować w życiu.
Czyli jeżeli masz Marsa w znaku byka, bądź w domu drugim, bądź twoim ascendentem jest znak byka, jesteś naturalną osobą, której ciężko jest zmienić zdanie. Ponieważ byki to nie do końca są reprezentowane tak jak... No, znamy takie znaczenie byka, że to jest po prostu jak na korridzie hiszpańskiej, czyli walczy z toreadorem, że byk to jest taki waleczny. Otóż to jest jego po prostu zły habitat. Byk naturalnie lubi po prostu sobie stać na polu, mieć swoje tak jakby krówki wokół i po prostu być takim, prowadzić wolny tryb życia. I ciężko zmienić go, ciężko poruszyć jest byka ogólnie z pola. Jeżeli uważasz, że jesteś w stanie poruszyć byka w jakiś sposób, spróbuj <laughs> na swojej własnej skórze. Czyli jeżeli posiadasz tą sygnaturę w horoskopie, oznacza to, że jesteś osobą, która zupełnie może nie identyfikować siebie z wartościami wyznaczanymi przez dane społeczeństwo, w którym obecnie żyjesz, w którym dorastasz. Czyli jeżeli wmawiane by ci było na przykład, że powinno się mieć swój dom, mieć samochód, tego typu rzeczy, takie co każdy ma, co każdy uważa za teraz w społeczeństwie za wartościowe. Jeżeli społeczeństwo uważa Lamborghini za wartość, za coś godnego uwagi, dla ciebie nie do końca musi być to no po prostu prawdą, ponieważ twoją drogą do samopoznania jest zrozumienie, jakie są twoje indywidualne wartości, czyli twoje, oryginalne, nie takie, które można po prostu jakoś przywłaszczyć z otoczenia, tylko te, które są wewnętrznie. I tutaj również, tutaj drogą do samopoznania jest to, abyś po prostu skupiła na tym, co ty uważasz za słuszne. Również to jest taka droga poprzez życie, posiadając ascendent w znaku byka, bądź posiadając Marsa w znaku byka, bądź Marsa w domu drugim, poprzez twoje życie będziesz uczyć się tego, co jest wartościowe w tobie od samego poczucia, od samego poczęcia. Czyli to jest droga do tego, aby odszukać takie talenty w sobie. Talenty to mogą być talenty artystyczne, talent do czegokolwiek. Widzieć te talenty za wartość i po prostu skupić się na ich rozwoju. Jeżeli skupisz się na ich rozwoju w dobry sposób, czyli jeżeli po prostu każdego dnia w jakiś sposób będziesz kultywować to, w czym jesteś dobry bądź dobra, wtedy widzisz, zrozumiesz, że twoja wartość jest ponadczasowa. Czyli zaczniesz widzieć po prostu siebie w zupełnie innym świetle. I uwaga, archetyp byka włada również naszym mechanizmem wewnętrznym, którym jest związany z magnetyzmem.
Działa to w taki sposób, że jeżeli każdego dnia widzisz siebie jako wartościową osobę, masz swoje własne indywidualne wartości dla ciebie, nie wartości przyjęte z otoczenia. Jeżeli kultywujesz te wartości w sobie, co się dzieje? Wzrasta twoje samopoczucie, wzrasta twoje poczucie wartości, co naturalnie daje ci taki silny magnetyzm i przyciągasz dosłownie osoby z otoczenia twojego, które widzą to, które dosłownie grawitują i rezonują z tobą i z tym, kim tak naprawdę ty jesteś, ponieważ reprezentujesz wartości, które są dla ciebie odpowiednie, które pasują tobie bez względu na otoczenie i po prostu bierzesz odpowiedzialność za to, czyli ta marsjańska energia dosłownie kieruje cię do tego, aby budować swój system wartości, twój indywidualny, niepowtarzalny i oryginalny system wartości, który jest po prostu adekwatny dla ciebie, bez względu na to, co jest powszechnie społecznie uznane za wartość. Również tutaj znak, archetyp byka związany jest z samowystarczalnością, czyli z byciem odpowiedzialnym za siebie. Czyli energia Marsa w takim położeniu daje ci takie poczucie, bardzo taki, powiedziałbym, asertywność co do otoczenia. I ta asertywność, ta taka mikroagresja, nazwijmy w ten sposób to, jest związana z tym, że po prostu nie akceptujesz systemu wartości, który jest ci po prostu narzucany w jakiś sposób. Czyli jeżeli ktoś powie ci, zapyta się ciebie, dlaczego na przykład nie zajmujesz się na przykład jakąś giełdą, dajmy na to giełdą, taki przykład, bądź czemu nie dbasz o to, żeby być na przykład osobą, która spędza dużo czasu u kosmetyczki. Widzisz, jeżeli to nie idzie w parze z tym wewnętrznym twoim poczuciem wartości, czyli tym, co jest po prostu twoje, tylko i wyłącznie twoje, tym, czegoś uczy cię życie. Jeżeli to nie idzie w parze, jeżeli ktoś chce po prostu narzucić na ciebie i wmówić ci, co jest wartościowe, ty niestety nie będziesz w stanie tego zaakceptować, ponieważ twoją drogą do samopoznania siebie samego poprzez ascendent, poprzez Marsa jest to, aby odszukać i dokopać się do swoich własnych wartości. W momencie, gdy zidentyfikujesz te wartości, tutaj chodzi o to, aby teraz nadać poprzez te wartości znaczenia całokształtowi życia. Czyli jeżeli ty masz jakąś wartość, bezpośrednio to, co oznacza dla ciebie całe życie, twój światopogląd, który jest związany ze znaczeniem życia ludzkiego, będzie związany, bezpośrednio połączony z tym, Co jest Twoją wartością. Czyli tutaj musisz być ostrożny, ostrożna w tym, na co poświęcasz uwagę dosłownie, ponieważ to będzie kierowało, te wartości będą kierowały znaczeniem całego Twojego życia. Czyli jeżeli za wartościowe uważasz pieniądze, wtedy Twoje życie będzie po prostu, będziesz wieść życie poprzez pryzmat pieniądza, czyli tego, aby gromadzić, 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 aby być samowystarczalnym w takich aspektach finansowych życia, ekonomicznych. Jeżeli na przykład jesteś osobą, która za wartość uważa jakieś takie duchowe rzeczy, widzisz, wtedy będziesz osobą, która prowadzi życie nie do końca związane z tym, z fizyczne, czyli może mniej znaczyć będzie dla ciebie po prostu dochód, pieniądz, wartości materialne. Czyli tutaj dla takich osób, jeżeli masz tą sygnaturę, tutaj wartość jest bezpośrednio związana z tym, jakie znaczenie nadajesz życiu. A więc jeżeli masz taką sygnaturę w swoim kosmogramie, również jesteś obdarzony bądź obdarzona takim silnym poczuciem odrębności. Odrębności od twojego otoczenia, czyli skupieniu się na twoim otoczeniu, które nie do końca, powiedziałbym, że jest w takim przepływie energii z otoczeniem poza twoim otoczeniem, czyli tym, co otacza twoje otoczenie. Czyli tutaj ta odrębność ma na celu po prostu wyrobić w tobie takie poczucie tego, że nie identyfikujesz się z otoczeniem, identyfikujesz się ze swoimi wartościami. I tutaj nie do końca może być jeszcze przez ciebie zrozumiane, jakie te wartości są, ponieważ ascendent jest po prostu drogą poprzez życie, jest drogą zrozumienia tego poprzez doświadczenie, czyli poprzez moment teraźniejszy. I uwaga, energia Marsa nigdy nie spoczywa. Czyli tutaj ta cała dynamika tego odszukania swoich wartości, ona się będzie działa non-stop, czyli non-stop będziesz tak jakby minuta za minutą szukać i podążać w tym, co dla ciebie jest wartościowe. I uwaga, tak jak wspomniałem wcześniej, znaczenie życia będzie związane właśnie z tą drogą wartości. I tutaj również, jeżeli posiadasz Marsa na przykład w znaku byka, to bezpośrednio punktuje do tego, gdzie jest Pluton, ponieważ Pluton to jest podświadoma dynamika ewolucji. To, co chcesz zrozumieć podświadomie. Czyli najpierw szukasz znaczenia swojego Plutona, później patrzysz, w jaki sposób robić to świadomie. W jaki sposób świadomie aktywować Plutona. Tutaj przez Marsa właśnie, czyli poprzez odnajdywanie wartości, swojego systemu wartości, ucz się powoli, otwiera ci się powoli dosłownie tak jakby to, co było do tej pory podświadome, czyli znak Plutona i dynamika tego, jak działa Pluton w twoim kosmogramie. Mars w znaku byka, ascendent w byku bądź posiadanie Marsa w domu drugim Daje ci również bardzo, bardzo silny, wręcz zwierzęcy taki instynkt przetrwania. Ponieważ znak byka, Mars w znaku byka i takie połączenie dwóch archetypów, czyli barana i byka, nie do końca jest naturalne, ponieważ widzicie, Mars to jest energia ognista, chce działać, gdy byk to jest energia ziemska, skupiona na sobie. Czyli tutaj ta energia Marsa przechodząca przez ascendent, przechodząca przez dom, przez Marsa w zasadzie, jest bardzo silnie, powiedziałbym, nakierowana na to, aby być ugruntowana. Czyli ta energia działania na zewnątrz Marsa, ten instynkt skupiony jest w trochę nienaturalny sposób na takim, poprzez żywioł właśnie ziemski, poprzez żywioł ziemi, jakim jest znak byka. Czyli naturalnie daje ci to bardzo silny instynkt przetrwania na takim poziomie materialnym. Mówię o tym, że na poziomie materialnym, ponieważ przetrwanie przede wszystkim wiąże się z tym, aby zgromadzić jakieś zasoby, aby gromadzić zasoby, które reprezentują wartość, ale również związane jest z prokreacją. I znaczenie Marsa to jest również instynkt seksualny, dlatego tutaj seksualność takiej osoby, kogoś, kto posiada taką sygnaturę, o której właśnie mówimy, jest bardzo silnie fizyczna. W taki sposób, że te osoby po prostu mogą traktować seks i seksualność po prostu za coś, co jest no takie podstawowe, za podstawową wartość. Ponieważ uwaga, my mamy w sobie instynkt przetrwania, prokreacji, czyli wydawania potomstwa. I jeżeli masz Marsa w znaku byka, dosłownie tutaj musisz zrozumieć, w jaki sposób odróżnić zwykłą taką fizyczną seksualność od seksualności, która posiada większy wymiar. Czyli jeżeli masz taki ascendent, może po prostu przyciągasz do siebie ludzi, którzy no niestety widzą cię <laughs> tylko jako obiekt fizyczny, seksualny obiekt fizyczny. Dlatego w twoim życiu teraz to, jak traktujesz seksualność, musi być trochę w inny sposób nakierowany, czyli musisz uczyć się lekcji archetypu Skorpiona. Czyli przede wszystkim zacząć sobie zadawać pytanie dlaczego? Dlaczego? Ze znakiem zapytania. Dlaczego ja jestem taki, taka, jaka jestem? Czyli musisz zrozumieć i przetransformować swoją seksualność w taki sposób, aby z tej seksualności typowo fizycznej, typowo takiej, powiedziałbym, animalistycznej, nic nieznaczącej, transformujesz ją w coś świętego. Czyli poprzez taką zupełną absorpcję W momencie aktu seksualnego, poprzez absorpcję ciała, silne doświadczenie fizyczne, otwierają się przed tobą takie twoje pokłady tego, co zostało, co jest ukryte. Czyli do tego, co nie jest takie oczywiste. Czyli twoje życie emocjonalne, takie silne emocje, które otwierają przed tobą dosłownie taki wymiar podświadomy, czyli poprzez silną seksualność, poprzez silne doświadczenie po prostu aktu seksualnego zaczynasz rozumieć, dlaczego jestem taka, jaka jestem, jestem taki, jaki jestem. Czyli otwiera to dosłownie realia skorpiona wtedy. Czyli tutaj taką intencją dla osób, które posiadają taką sygnaturę, jest po prostu nauczenie się traktowania swojej fizyczności w bardzo, powiedziałbym, w głębszy sposób. W sposób, który jest związany bardziej z duchowością, bardziej z emocjonalnością. I dzięki temu zaczniesz po prostu do siebie również przyciągać osoby, które widzą cię za coś więcej niż tylko za taki obiekt zainteresowań fizycznych. Czyli podsumowując, jeżeli posiadasz taką sygnaturę w horoskopie, jesteś po prostu na drodze poznania tego, czym są twoje wartości i jak wartościową jesteś osobą. Nie będą odzwierciedlały tego wartości powszechne, wartości po prostu takie uzasadnione przez społeczeństwo, ponieważ to jest droga samopoznania dla ciebie. Możesz nie wyznawać wartości twojego otoczenia, czyli możesz iść w pewnym sensie pod prąd, jeżeli chodzi o to, co chcesz osiągnąć w życiu. Ponieważ wartości związane są również tutaj, twoje wartości związane są z tym, jakie znaczenie będziesz nadawać życiu. Tutaj musisz zrozumieć, że wartość i cokolwiek przyjmiesz za wartościowe, będzie wyznaczało kierunek twojego życia. Kolejną rzeczą jest to, że tutaj twoja seksualność musi zostać transformowana właśnie z takiej typowo zwykłej, niezobowiązującej fizyczności i seksu fizycznego w taki po prostu bardziej seksualne życie, które jest związane bardziej z czymś głębszym, czyli z tym, aby połączyć się z drugą osobą intymnie, połączyć się w taki sposób, aby poprzez tą intymność zostały otworzone i żeby otworzyły się w twoim życiu takie elementy życia emocjonalnego, twojej natury emocjonalnej, które pokazują ci i otwierają ci dosłownie głowę na to, dlaczego jesteś taki, jaki jesteś, taka, jaka jesteś. Moi drodzy, to było wideo, w którym omawiałem to, w jaki sposób odgrywa się rola ascendentu w znaku byka, Marsa w znaku byka, bądź Marsa w domu drugim. Jeżeli jesteście zainteresowani współpracą ze mną, zajrzyjcie sobie na opis poniżej, a także subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie.